Pay Trade to miejsce, w którym usłyszysz: dasz radę.
To jest miejsce, które warto zobaczyć, gdzie warto się pojawić i które warto poczuć.
Pay Trade dla mnie to wiara, siła, motywacja i sukces.
Pay Trade stanowi autostradę bez ograniczeń.
Jak widzę tyle radosnych twarzy, tyle uśmiechniętych osób, które po prostu chcą coś więcej od życia, czuję się spełniony, że mogę im dać tą właśnie receptę na jutro.
Mówimy tutaj o tym, jak się rozwijać, jak stawać się najlepszą wersją samego siebie, jak maksymalizować swój potencjał i z dnia na dzień wykorzystywać coraz więcej możliwości.
To jest to środowisko ludzi ambitnych, otwartych, uśmiechniętych, pozytywnie nastawionych.
Dla mnie Pay Trade jest to nowy styl życia, jest to nowa wizja, nowa misja. Jednocześnie jest to szansa dla wielu osób na zmianę swojego życia na lepsze.
Ta atmosfera, która tutaj jest, jest naprawdę niesamowita. Ludzie, którzy się pojawiają, na pewno wniosą bardzo dużo do waszego życia.